Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Meksykańskie tacos z wieprzowiną.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
W patelni wok rozgrzewam dwie łyżki oleju do woka. Na rozgrzanym oleju smażę jedną cebulę pokrojoną w kostkę oraz jedną łyżeczkę pasty z czosnku. Czosnek i cebulę przesmażam, aż cebula się zeszkli, około jedną minutę. Do przesmażonej cebuli i czosnku dodaję trzysta gram mielonego mięsa. Może być to mięso wołowe bądź wieprzowe. W tym wypadku użyłem wieprzowiny. Mięso przesmażam do momentu, aż całe zostanie usmażone. Do przesmażonego mięsa dodaję pół saszetki przyprawy do tacos. Wszystko dokładnie mieszam i dodaję jedną czerwoną paprykę pokrojoną w kostkę, jedną puszkę pomidorów krojonych, pół puszki czerwonej fasoli, pół puszki kukurydzy. Farsz doprawiam solą himalajską oraz czarnym pieprzem. Wszystko gotuję na małym ogniu około pięć minut. W międzyczasie na blachę do pieczenia rozkładam dwanaście muszli do tacos.
Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy. Muszle do tacos piekę w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach przez około pięć siedem minut. Po upieczeniu muszle wyjmuję, no i możemy zacząć sklejać nasze tacosy. Do muszelek, do tacos nakładam farsz, po czym polewam jogurtem naturalnym i dekoruję liśćmi kolendry. Druga wersja to będzie wersja z salsą. Tak samo nakładam farsz, po czym polewam meksykańską salsą. Trzecia wersja będzie z prażoną cebulą. Znów nakładam do środka farsz, po czym polewam jogurtem naturalnym i posypuję prażoną cebulą. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się meksykańskie tacos z wieprzowiną. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.